I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będą następne summony dla widzów. Tym razem, tak jak widać, będą one dla Vici po raz trzeci. Summonów będzie ponad tysiąc sto, plus minus, dodatkowo sześćset losowań u astrologa, troszkę więcej, no i wiadomo, że to może się jeszcze bardziej zwiększyć. Także szybkie przedstawienie i lecimy. Dla Vici robimy już po raz trzeci, tak w ogóle. Także dwieście czterdziesty siódmy poziom konta, trzydzieści pięć dziewięć jeżeli chodzi o kampanię. Vicia, z tego co pamiętam, nie była pay to win, ma dziesiąty poziom V I P a. Jeżeli chodzi o boskie próby, to już sprawdzamy. Także trzydziesty drugi poziom, trzydziesty szósty razy cztery, trzydziesty siódmy, no i cała reszta nieruszona, także da się jeszcze więcej nagród z tego wyciągnąć. Jeżeli chodzi o wieżę, to jesteśmy jeszcze przed aktualizacją, więc nie ma tutaj wieży niebiańskich. Świetliści trzysta czterdzieste siódme piętro, zwierzę ludzie dwieście dziewięćdziesiąte piąte, leśne istoty trzysta trzydzieste piąte piętro, no i niemartwi trzysta sześćdziesiąte pierwsze piętro. Ogólna królewska wieża na poziomie czterysta sześćdziesiątym drugim. Jeżeli chodzi o ilość postaci, to widzę, że tutaj jest wypożyczony Leofric, więc jedno musimy odjąć później. Mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem postaci na poziomie wzniosłym, minus Leofric, no to trzydzieści sześć. Na plus trzydzieści mamy, już tutaj sprawdzamy, liczymy standardowo od dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć postaci na plus trzydzieści, także całkiem niezły wynik jak na tyle postaci wzniosłych. Także co od razu chcemy? Także przede wszystkim główny cel to zdobyć Tailin na poziomie wzniosłym. Tutaj mamy jedną na legendzie, jedną po prostu elitkę, także jeszcze jedna elitka będzie legenda plus, czyli trzy do mitycznego plus sześć później do wzniosłego, czyli dziewięć kopii potrzebujemy. Jeżeli uda się to osiągnąć, a myślę, że się uda, to będziemy losowali Lukrecję, do której potrzebujemy jedenastu kopii, co już może być trudniejsze. Także głównym celem na ten film jest wygwiazdkowanie Feraela do pięciu gwiazdek. Mamy go na dwóch. Następnie wygwiazdkowanie Demona, ma jedną gwiazdkę. No i generalnie chodzi tak mm, ogółem o gwiazdkowanie. Mamy też wygwiazdkować Aerona, czyli brakuje jeszcze dwóch kopii do pięciu gwiazdek. I takie cele poboczne to między innymi jak najwięcej kopii Desiry zdobyć, Izolda. I jeszcze jest więcej celów tak jakby pobocznych, tylko pierw musimy zrobić te główne, usunąć postacie z listy i wtedy będziemy dodawali następne postacie.
Także może nie będę teraz tego mówił, tylko jak już się uda, to będziemy działali. Jeżeli chodzi o gospodę pod dębem, to mamy osiemdziesiąt dziewięć czerwonych mebelków, plus dwieście trzydzieści pięć mebelków żółtych, tutaj nie ma ża-, nie ma żadnego dodatkowego. Rosalin na siedmiu mebelkach, Rowan na dziewięć. No nie będę pokazywał wszystkich tutaj sześciu osobnych, także lecimy dalej. Jeżeli chodzi o pradawne drzewo, tutaj plus osiem, czterdziesty piąty poziom, czterdziesty piąty, dwunasty, szesnasty, czterdziesty drugi i ogólny poziom pradawnego drzewa to sześćdziesiąty trzeci. Jeżeli chodzi o kryształ rezonansu, trzysta osiemdziesiąty pierwszy poziom na czterysta dwudziesty, także mamy zapasik. Myślę, że po tylu summonach na pewno coś tam jeszcze pójdzie do góry. Niekoniecznie na tym filmie, bo ja nie wiem, czy ja będę robił postacie na poziom wzniosły jakieś, być może, ale na pewno po tym filmie coś uda się jeszcze bardziej podnieść ten poziom kryształu, czyli mamy trzydzieści dziewięć poziomów w zapasie. No to nie ma co przedłużać. Zaczynamy standardowo od kamyczków. Podzielimy na dwie części. Będzie bardziej przejrzyście. trzydzieści, trzydzieści jeden zrobimy. Także mamy Oscara na początek. Jest postać premium, czyli Zafrael w tym przypadku. No i tyle w sumie, tak. Czy mamy jakieś postacie, które chcieliśmy gwiazdkować? Mamy Feraela, także spoko. I drugiego Feraela, także całkiem nieźle. Tutaj mamy Desirę. Desira jest bardzo chciana. Mamy Kekrena też. Mamy przynajmniej trzy postacie, cztery postacie w premium, znaczy pięć postaci premium. Tutaj się strasznie zamotałem, ale no nie spodziewałem się aż tylu, nie? Zobaczcie, jest Desira, Desirę chcemy. Izolda też tak swoją drogą chcemy, Raku też chcemy, to jest jeden z celów pobocznych. Mamy tak, mamy Mortasa, mamy Alnę, mamy Ortrosa, mamy Bliźniaki i mamy Leofrika, czyli łącznie z sześćdziesięciu jeden kamieni wypadło sześć postaci premium, czyli że no powiedzmy, że jedna na dziesięć. Także naprawdę, naprawdę bardzo udane kamyczki na start. Może od razu powznosimy, zrobimy miejsce, uporządkujemy i mm, zmierzamy do summonów. Jeżeli będę zamulony, to przepraszam z góry, troszkę się źle dzisiaj czułem, ale summony trzeba zrobić. Także co? Lista życzeń. Gwyneth, Rosalind, Hendrik, Peggy, Cecilia, Brutus, Satrana, Safia, Wurk oraz Kren, Respen, Saurus, Pippa, Lorsan, Eiron, Izold, Ferael, Desira, Toran oraz Damon. Także co? Przechodzimy do serduszek na początek, standardowo. Będzie aż czterysta pięć łącznie, także całkiem sporo tych serduszek. Na początek pięć pojedynczo i później czterdzieści multi. Nie powinno być szybkiej wizyty, bo to są serduszka, także będzie masa zielonych pewnie.
No myślę, że tak z osiem elit na tyle serduszek powinno wypaść, nie? Może więcej. Na pierwszą niestety musimy troszkę poczekać. Bo nie, o, mamy pierwszą, mamy drugą. Chciałem mówić, że nie wygląda to za dobrze, ale już jest naprawione. Także jeszcze tak z sześć, mamy Feraela, także bomba. Jeden z trzech głównych celów, jeżeli chodzi o zwykłe postacie. No, kiedy będzie elitka numer cztery? Będzie teraz, będzie to Cecilia. No i wizyta w świątyni, jednak szybciej niż się spodziewałem. Możliwe, że to przez kamienia. Troszkę też nowych postaci wpadło. Troszkę też kopii, których nie da się połączyć. Premium zwłaszcza. Przynajmniej w obecnej chwili oczywiście. Także lecimy dalej. Mamy Desirę, także bomba. Desiry chcemy jak najwięcej kopii, przypominam. Potencjalnie, tak już na wstępie, myślę, że frakcyjne pójdą na niemartwych chyba. Bo chcemy tam dwie postacie aż zgwiazdkować, chcemy Desirę, chcemy Izolda i mam jeszcze trzy inne postacie takie poboczne. O, Respen też jest, tak swoją drogą, tym celem pobocznym. Nie wymieniałem, bo tych celów pobocznych jest około dziesięć.
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen.
Ale przede wszystkim zależy nam na zrobieniu celów głównych. Mamy Saurusa, mamy drugiego Saurusa pod rząd. No i mamy wizytę w świątyni. Także ja nie wiem, czy bym gwiazdkował na twoim miejscu Brutusa. Myślę, że zależałoby mi na innych postaciach, no ale każdy gra po swojemu. Saurusowi tak w ogóle chcemy też wbić jak najwięcej gwiazdek, to jest też jeden z celów pobocznych, tak swoją drogą. Mamy Izolda. No co tam jeszcze będzie, nie będzie już nic. No dobra, to przenosimy się do zwykłych, niestety dziewięć pojedynczo. Znowu akurat taka brzydka liczba, jednego zabrakło w ogóle. I by była bardzo fajna liczba, pięćset. No ale tak wyszło, jakoś sobie poradzimy. Lecimy dalej. czterdzieści dziewięć multi. No myślę, że coś tam powinno polecić. Mamy Daemona. No chociaż jedna postać premium na tyle summonów powinna polecieć. Cecilia, albo nawet dwie na tysiąc.
Mamy Satranę. Mamy Brutusa. Przynajmniej będzie można go zrobić na pięć gwiazdek niedługo. I wyrzucić go z listy. Też spoko sprawa. Mamy Pippę. Czyli Satrana leci na cztery gwiazdki. Też już coraz bliżej. Wurk może być wzniesiony nawet, ok. To może od razu to zrobimy, żeby zwolnić miejsce. Także już mamy plus pięć do kryształu rezonansu. Myślę, że Stalin też będzie. No, na tyle losowaniu astrologa myślę, że spokojnie się zrobi Tailin na wzniosły. Mamy Rosalin. Mamy kolejną Satranę. Także jeszcze chyba jedna. O, jedna jest. Także może wyjątkowo wyjdziemy, żeby zmienić listę trochę. Czyli tak, generalnie mam dużo postaci wypisanych do zamiany. No, skoro Satranę zrobiliśmy na pięć gwiazdek, to następny w kolejce jest Numisu z tej frakcji, czyli zwierzę ludzi, czyli już zmieniamy. Generalnie jak zgłaszacie się na summony, to możecie właśnie mieć takie prośby. Ja oczywiście w trakcie postaram się to wszystko robić, czyli zamieniać też listę, o ile nie zapomnę. Ale jak mi się świeci na czerwono, to raczej nie zapomnę. Mamy Lorsama. O, jest Numisu. Jeszcze się okaże, że Numisu zrobimy. Też by było bardzo fajnie. Mamy Hendrika. Mamy kolejną Pippę. Teraz będzie gwarantowana. Przypominam, że gwarantowana elita jest sto trzydzieści summonów. Oczywiście dotyczy to tylko i wyłącznie zwojów, zwojów frakcyjnych oraz za diamenty. Nie dotyczy to serduszek. To tak tylko przypominam lub uświadamiam nowym graczom, bo to jest pytanie, które bardzo, bardzo często się przewija akurat. Gwarantowana u astrologa jest sto siedemdziesiąt. Nie jest to w żaden sposób udowodnione i potwierdzone, jednak z wielu różnych opinii, filmów tak wynika. Mamy Torana.
A z gwarantowanej mamy Respena. Też na tyle summonów dziwne, że nie ma żadnej potrójnej, no już nie mówię o poczwórnej, ale zazwyczaj przy tylu leciało ostro. Także mamy Desirę, mamy Respena. Na pewno jeszcze będzie jedna gwarantowana i będzie nią Respen, ok. No i mamy małą ścinkę. Pytanie, czy to się naprawi, czy nie. Jak nie, to po prostu zresetujemy grę. No chyba się nie naprawi. Także co, no... O, naprawiło się, dobra. Także możemy... Nie możemy kontynuować. Dobra, widzimy się za chwilę. No nie ma sensu was tutaj męczyć, także wracamy za chwileczkę. I wracamy po krótkiej przerwie, lecimy dalej. Widzicie, nowe postacie to robią, a nad działaniem gry nie ma kto popracować. Także mamy Desirę po przerwie, więc może i dobrze, że sobie tą przerwę zrobiliśmy. Także szybka świątynia, powznosimy to, co trzeba i po prostu przeniesiemy się już do frakcyjnych. Myślę, że frakcyjne pójdą prawdopodobnie właśnie na niemartwych, bo tak, chcemy zgwiazdkować Feraela, co jeszcze nam się nie udało, bo potrzeba dwóch kopii. Chcemy zgwiazdkować Daemona, no i do tego jest dosyć daleka droga, tak naprawdę. I chcemy przede wszystkim zdobyć jak najwięcej kopii Izolda, jak najwięcej kopii Desiry. Także myślę, że niemartwi to będzie dobry wybór. Tutaj nie było żadnych narzuconych, a zresztą niemartwi są teraz, żadnych tutaj wytycznych nie było. Po prostu stwierdzam, że mam sam zadecydować. Więc dostaniemy Torana na dzień dobry, Daemona i znowu Torana. I tutaj było w ten sposób, czyli cokolwiek z tej listy by nie wypadło, to będzie super. Zobaczymy, czy chociaż tego Feraela uda się zrobić, dokończyć. Także mamy Daemona, jeszcze Daemon szybciej zostanie zgwiazdkowany. Jeżeli takie tempo będzie wypadania Daemona, znowu Daemon. Ale to nic złego, nie? Daemon akurat jest jedną z najlepszych postaci w grze. Mamy Izolda. No mimo wszystko fajnie by było dostać tego Feraela, czy nawet dwóch. Żeby już go zrobić, mieć z nim spokój po prostu. Także Daemon poleci na trzy gwiazdeczki.
Proszę bardzo, poleci na trzy właśnie teraz. Przy okazji Toran poleci na dwie gwiazdeczki, także też już coś się udało zrobić. No i co, czterdzieści do końca, także na pewno będzie jeszcze oprócz tej Desiry jedna gwarantowana. Może podwójna, może potrójna na koniec, bo już kończymy powoli. No, podwójna. Dwa Torany i Damon. Także bomba. Poprosiłem na koniec i dostałem. Widzicie, czasami wystarczy poprosić i dostaniemy. Także Toran leci na trzy gwiazdeczki. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o zwykłe summony, nie? Także przechodzimy do astrologa. Tutaj mamy trzysta dziewięćdziesiąt, jeżeli się nie mylę. Tak, pięćset dziewięćdziesiąt, sześćset pięć chyba, tak? Jeżeli się nie mylę. Tak, stąd będzie trzysta dziewięćdziesiąt, pięćset dziewięćdziesiąt, sześćset pięć chyba, nie? Bo oczywiście bazowo, bo może wypaść wiadomo więcej. Także zaczynamy bez przedłużania. No tak osiem kopii chyba powinno być gwarantowane. No liczymy na więcej troszkę, wiadomo, standardowo. Już nie mówię, że dwa razy tyle, ale na więcej po prostu. Zobaczymy, czy uda się to osiągnąć. Do gwarantowanej niestety miałaś dosyć daleko, widzę. Także jest pierwsza kopia tej linii, jest karta niemartwych. No zobaczymy, czy na tym koncie też będzie szczęście, tak jak na ostatnich. Początek dosyć wolny, trzeba przyznać. Za dużo tutaj tej linii nie leci, ale to się jeszcze może rozkręcić. Teraz będzie chyba gwarantowana. No i jest, także druga kopia tej linii. I jeszcze siedem, jeżeli pamięć mnie nie myli. Trochę wypadłem z rytmu przez ten błąd. Może trzeba przytrzymać, bo coś idzie tak średnio, trzeba przyznać. Mamy trzecią kopię. No jakaś jedna po drugiej, podwójna, potrójna może, cokolwiek. Fajnie by było troszkę rozkręcić tutaj imprezę, bo naprawdę idzie przeciętnie. Trzeba przyznać, że nie wypada zbyt często. Poza gwarantowanymi mamy kopię numer cztery. O, jest kopia numer pięć, o tym mówiłem. Dobra. To za chwilę może zrobimy jeszcze. Może teraz, bo już tutaj mało co widać. Także cyk. Może od razu ogarniemy. Zobaczymy, jak to wygląda, żeby tutaj nie przeholować. Bo akurat graczowi darmowemu nie opłaca się robić na pięć gwiazdek. Myślę, że od razu postaci premium nie raszować. Lepiej zrobić po prostu na poziom wzniosły i po prostu zająć się kolejną postacią, nie?
Także jeszcze chyba czterech kopii brakuje. Tutaj mamy tak, czterech kopii. No na pewno się uda, nie? W tym momencie już można, tak, na pewno się uda, można śmiało stwierdzić. No jednak wolałbym dostać w miarę szybko, żeby już tą lukrecją się troszkę zająć. Mamy jedną kopię. Jeszcze trzy. Mamy drugą kopię, także troszkę ruszyło. No i teraz podwójna. Pojedyncza może być. Także jeszcze jedna. I ruszamy po lukrecję. No dawać, dawać. No nie róbcie mi tego, nie dawajcie gwarantowanej, tylko szybciej, ok. Także mamy tej linii skończoną, bomba. Także robimy cyk, poziom wzniosły i udajemy się po lukrecję, do której potrzebujemy aż jedenastu kopii, czyli no musiałby się tutaj wydarzyć ogromny cud, żeby ją zrobić, co no nie chcę być pesymistyczny, no ale raczej się nie uda, nie? Ale tak dwie, trzy kopie powinniśmy wyciągnąć śmiało, minimum. Z tego co tak liczę, to trzy powinny być minimum, jeżeli chodzi o gwarantowane. Także mamy kopię numer jeden, czyli dziewięć kopii tej linii już dostaliśmy, Lukrecja będzie dziesiąta. No dawać, dawać coś pomiędzy, jak tak można tylko gwarantowane dawać. Mamy kopię numer dwa, na pewno będzie jeszcze jedna. Doliczymy na więcej, jest druga. Dobra, czyli na pewno będzie jeszcze czwarta. Bo to już była kopia numer trzy chyba, nie? Dobra, może wzniesiemy, żeby mieć spokój. Tak, bo były trzy, teraz jest sześć. Czyli no idealnie jeszcze osiem, no ale to się raczej nie uda, nie oszukujmy się. Chociaż fajnie by było zobaczyć taki cud, dlaczego nie? O, jest kopia. Także myślę, że no idzie całkiem spoko, nie? Tutaj to nic nie da, że podbieramy. Także może nie będziemy tracili na to czasu. Bierzemy tylko tutaj, wracamy. No jeszcze jedna kopia przynajmniej, minimum. Znowu. Dobra, dużo trzeba przyznać leci wszystkiego u astrologa. No na koniec taka podwójna może. Pojedyncza, chociaż przytrzymamy dłużej specjalnie z tej okazji, no. No niestety nie, ale myślę, że i tak bardzo, bardzo udany astrolog. dziewięć kopii poleciało chyba do mm, Tailin, jeżeli ja to dobrze liczę w ogóle, bo mogłem gdzieś tam się trzasnąć. No i cztery kopie poleciały chyba do Lukrecji, czyli trzynaście, nie? Więc na pewno jest więcej niż powinno być, z czego oczywiście bardzo się cieszę. Tutaj mamy szesnaście, dwadzieścia cztery kopie, karty w sumie. Zaczniemy może stąd. Chcielibyśmy też Estrildę, bo to jest cel poboczny, nie ma. Tutaj chcemy no, tego Aerona. Raku i trzy Cyrusy. Następnie tutaj chcemy Numisu na pewno. Mamy jednego Numisu, co pozwoli nam chyba go zgwiazdkować troszkę. Brutus, nie wiem, czy będzie mógł być gwiazdkowany. No i tutaj nam najbardziej zależy na Ferelu, Daimonie, Izoldzie lub Desirze. Mamy Desirę, mamy Izolda. No i w sumie tyle z tych postaci, które wymieniłem, nie? Także co? Wznosimy, zobaczymy jak to wygląda. Zależało Ci też bardzo na gwiazdkowaniu, także parę postaci na pięć gwiazdek poleci. Myślę, że nadal celujemy głównie w niemartwych. Jako że chcesz tam praktycznie cztery postacie dostać aż, to myślę, że to ma sens, nie? Tutaj mamy siedem kart, tutaj mamy chyba dziesięć, tak? Także nie martwi, nie? Myślę, że nie martwi. Mam wrażenie, że ta frakcja jest najbardziej pożądana tutaj. Najwięcej celów jest właśnie z tej frakcji. Mamy Ferela, także super. Mamy Badena, cóż, nie jest takie super. Izabela. Izabela jest celem pobocznym, tak swoją drogą. Tewin też jest celem pobocznym. Na koniec wszystko wychodzi. Jeszcze Nara jest celem pobocznym, jeżeli chodzi o niemartwych. O, proszę bardzo, jest i Nara. No i Grezul, dobra. Także Grezula możemy zgwiazdkować. Hendrika możemy wznieść. Także też bomba. Leci na poziom wzniosły. No i chyba tyle, nie? Także jeszcze tawerna. No to lecimy. Toran. Jeden Feral by fajnie było, jakby wypadł. Mamy Daimona. Mamy Torna. Mamy Keltura. Odena. Daimona znowu, także w sumie spokój Feral. Desira też może być. Także myślę, że całkiem, całkiem fajne te karty się okazały, nie? Damon poleciał na cztery gwiazdki. No nie udało się go zrobić na pięć, ale i tak nieźle. Także takie może małe podsumowanko, nie? Jeżeli chodzi o astrologa, to myślę, że bardzo udany astrolog. Taylin poleciała sobie na poziom wzniosły. Troszkę też kopii Lukrecji wpadło. Poza tym wpadło pięć kopii premium z kamieni fioletowych. Nie wypadła żadna kopia ze zwykłych summonów, co jest troszkę smutne. Ale ogółem myślę, że udane. Tewin. Tutaj widzę, że brakuje jednej kopii. No troszkę szkoda, ale co zrobić? Do Desiry no też brakuje jednej kopii, co ciekawe. Także niestety Izold mógłby iść na poziom wzniosły, gdybyś chciała. Nara też mogła być na poziom wzniosły. Także myślę, że całkiem nieźle. Irona nie udało się zrobić na pięć gwiazdek, brakuje dwóch kopii. Prawie udało się z Daemonem, prawie udało się z Ferailem, z kilkoma innymi postaciami też się udało, bo mamy tutaj piętnaście poziomów więcej, plus jeszcze pewnie możesz coś zrobić, bo Fooda na pewno będziesz miała całkiem sporo. Na koniec była prośba o pozdrowienie gildii, także już się tym zajmujemy, jak tylko się otworzy. Także dzisiaj pozdrawiamy gildię Maniacy. Od dołu polecimy standardowo. Także macie pozdrowienia od swojego mistrza, bo Vicia jest waszym mistrzem z tego co widziałem. Dzień dobry, no dzień dobry. Także macie pozdrowienia od Wici i ode mnie przy okazji też. Tutaj chyba wielki fan Raku. Czy jakieś śmieszne niki będą. Tutaj wszystkich pokażemy ładnie. O, Andrzeja mają, zobaczcie. Nie wiem, czy tego, o którym wszyscy myślą teraz. Na pewno nie, wiadomo, ale taka ciekawostka. Także cała gildia ma pozdrowienia od naszej dwójki. Puziowi też robiliśmy summony już, to też pozdrawiam. Także to, jest siedem wolnych miejsc, więc jeżeli szukacie gildii na luzie, tutaj z tego co widzę wystarczy mieć, w sumie wystarczy codziennie się logować, po prostu jest wymagana obecność i tyle. Nie ma żadnych hardkorowych wymagań, także jeżeli szukacie gildii na luzie, to Maniacy dwa dwa sześć pięć dwa osiem to jest I D gildii. Ja Ci oczywiście bardzo dziękuję za możliwość zrobienia summonów na Twoim koncie po raz trzeci już, bo to już trzeci raz jest. Bardzo to jest pomocne w rozwoju kanału, bo na summony zawsze przychodzi całkiem sporo osób. Ostatnio było prawie sześćdziesiąt na tym dłuższym filmie. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Pozdrawiam wszystkich, którzy ten film obejrzeli. Pozdrawiam wszystkich, którzy obecnie znajdują się na premierze. Jak najlepszych summonów na Waszych kontach życzę wszystkim. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.